Człowiek dwudziestego wieku to przykład poronienia. Co się stało, że wszystko najwyraźniej zaczęło się psuć, gdy tylko człowiek stanął u szczytu swoich wysiłków? Posiadamy pewną wiedzę na temat rozwoju, który do tego doprowadził. Co rozpoczęło się w dziewiętnastym wieku, miało swoją kontynuację w wieku dwudziestym, z jeszcze większą intensywnością i szybkością. Wzrost nowoczesnego systemu przemysłowego, którego wynikiem jest coraz większa produkcja i coraz większa orientacja na konsumpcję. Człowiek stał się zbieraczem i użytkownikiem. Coraz bardziej centralnym doświadczeniem życia stało się posiadam i używam, coraz mniej jestem. Środki, czyli dobra materialne, produkcja i produkcja dóbr stały się w ten sposób celami. Wcześniej człowiek dążył do pozyskiwania środków służących lepszemu życiu, odpowiadającego ludzkiej godności. Naturalne więzi rodzinnej i społecznej solidarności zanikły, a w ich miejsce nie pojawiły się żadne inne. Nowoczesny człowiek jest samotny i niespokojny. Jest wolny, lecz ta wolność napawa go lękiem. Żyje, jak to ujął wielki francuski socjolog Emile Durkheim w Anomii. Można go opisać skalą niegodziwości, która przekształca go nie w jednostkę, ale w atom, która już nie indywidualizuje go, tylko raczej atomizuje. Atom i indywiduum oznaczają to samo. Pierwsze pochodzi z greki, drugie z łaciny. Jednak znaczenia, które tym słowom przypisano w naszym języku, są przeciwstawne. Człowiek nowoczesny miał nadzieję stać się indywidualną jednostką, w rzeczywistości jednak stał się niespokojnym atomem, rzucanym w tę i we w tę. Priorytetami systemu przemysłowego są bilans, kwantyfikacja i księgowość. Pytanie brzmi, co się opłaca? Co przyniesie zysk? W religiach produkcji przemysłowej pytania te są niezbędne. Tyle że zasady księgowości, bilansu i zysku zostały zastosowane do człowieka i rozszerzone z ekonomii na ludzkie życie in toto. Człowiek stał się przedsiębiorstwem. Jego życie to kapitał, a jego zadaniem jest inwestowanie tego kapitału tak dobrze, jak to tylko możliwe. Odniesie sukces tylko jeśli inwestycja jest udana. Jeśli słabo zainwestuje swoje życie, wówczas nie odniesie sukcesu. Sam w ten sposób staje się przedmiotem, obiektem. Nie możemy się okłamywać w tej kwestii. Gdy ktoś staje się obiektem, wówczas umiera. Nawet jeśli z fizjologicznego punktu widzenia wciąż jest żywy. A gdy jest się duchowo martwym, choć fizjologicznie wciąż żywym, to jednocześnie nie tylko się jest w stanie rozkładu, ale staje się też niebezpiecznym dla siebie i dla innych.